Witajcie serdecznie, kochani, w kolejnym odcinku Zdrapkomisi dzisiaj. Kopertka. Dzisiaj, kochani, jest kopertka. Kopertka od naszej kochanej Wicki Wandzi. I e, od razu Wam dzisiaj zdradzę. Mam nadzieję, że Wandzia nie będzie miała za złe, bo kopertka jest zaadresowana na mnie i na asystenta, więc asystent obiecał, że jeżeli coś tam będzie, jakaś zdrapeczka dla niego, a widzę, że są dwie, no to zdrapię. O, jaka piękna kartka, taka błyszcząca w łososiowym kolorze. Wesołych świąt i szczęśliwego nowego roku. Piękna, błyszcząca karteczka. Zdrowych i wesołych świąt oraz szczęśliwego nowego roku życzy Wanda K. Wandziu, my też życzymy Ci wszystkiego dobrego. Przesyłka od nas dotarła do Ciebie. Wielkie serducha dla Wandzi. Są tu dwie zdrapeczki z numerem czternastym neonowe i z numerem czterdziestym pierwszym. Zdrapeczki są z innych paczek. Jeżeli nic nie wpadnie, no to się nie przejmujemy Wandzią. No ja biorę czternastkę, bo zawsze jest dla mnie pechowa, to niech ten, a asystent wydrapie czterdzieści jeden. No i zobaczymy. Wandziu, ale jak nic nie będzie, to się oczywiście nie przejmujemy, bo zdrapki są wredne. Jest dwójka, trójka, dziewiątka, dziewiątka, dwójka, ósemka, szóstka, trójka, czwórka i szóstka. No oczywiście czternastka musi być pusta. A, C. To teraz mała przerwa techniczna. Ja tu Wam zostawię zdrapkę asystenta. Nie wiem już, na którą stronę uciekać. Dobra, uciekłam.
Uciekła.
Może byś się przywitał.
Witajcie, kochani, po mojej bardzo długiej przerwie.
Może powiedz dlaczego. <laughs>
No, chyba każdy się domyśla. Dwójka. Trójka. O, blisko było. Szóstka. Dziewiątka. Dziewiątka. Dwójka.
Szóstka. Ósemka. I ostatnie. No piątka. Niestety pustak. Ale się, Wandziu, nie przejmuj.
Mamy piękną kartkę.
Dziękujemy bardzo za kartkę, za życzenia.
Pokaż jeszcze karteczkę.
Już.
Ale z drugą stroną, tu to no.
A, myślałem, że z życzeniami ci chodziło.
Nie, jest piękna kartka.
Tak.
A zdrapki jak to zdrapki. My już się wami, z wami żegnamy.
No.
I do zobaczenia do następnego odcinka. Pa, kochani.
Pa, pa.